Hej, hej! Smacznej kawusi miłego dzionka. Witajcie serdecznie. Kalendarze adwentowe, dzień szósty. Na początek Marvel. Tam, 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 tam. Mm, mm, mm. Lekki katarek, ale nie powstrzyma nas katarek, gdyż szukamy dnia szóstego. Bum, purum, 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 purum. Znajdziemy dzień szósty, to będziemy wiedzieć, gdzie jest. Wszędzie, wszędzie, wszędzie. Hmm, jest. Tutaj na bombce. Uwaga, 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 uwaga. Moi drodzy, co mam w dniu szóstym? Ugh. Trochę składania. To jest coś takiego. I to jest, to jest, to jest, to jest, to jest, to jest jakieś coś do pakowania prezentów. Magiczne coś do pakowania prezentów. Dobra. Ua. Bla, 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 bla. Powiem wam, że środek tygodnia, a już jestem tak padnięty. Nie wiem, co się dzieje. Za mało kawy piję. <laughs> Ale dobra, dam radę. Mm, potrzebujemy tego, potrzebujemy tego. Fiu, fiu, fiu. Ti, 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 ti. Cudowna rzecz do pakowania prezentów. Okej, tutaj damy to, tu damy to, tu damy to. Misterna budowla, powiem wam. No ale jest dobrze. Ej, mamy dwie pary nożyczek, to jest zawsze coś. Okej, to idzie tu, to idzie tu, to idzie tu, tu mamy jakieś kawałki papieru. Mhm. Super, to jest o, świetny sposób na wykorzystanie takich drzwi jako takiej zwiniętej taśmy. Przecież kiedyś ktoś kiedyś takie coś wykorzystywał na papier toaletowy, z tego co pamiętam. Czy tam ma iść tak, tam ma iść tak, okej, tam ma iść tak. No dobra, okej, mamy to. To jest to sobie tutaj wklepać, tak. I co tam jeszcze mamy dać? Tam mamy dać nożyczki. Mhm. O. O czymś zapomniałem? Tak, o czymś zapomniałem, oczywiście. Dobra, już to naprawiam. Super. Ja. Mamy to, moi drodzy. Oto stacja do pakowania prezentów. Ej, w sumie spoko. I części zapasowe wpadły. Mamy jakiegoś tam bara, nożyczki. Nie jest źle, ale nie jest też i dobrze. Właściwie to jest średnio. Eee, Okej. Co teraz? Ale mnie dzisiaj nosek swędzi. Mm, mm, mm. Będę zły. Eee, kalendarz adwentowy Harry'ego Portiera. Portiera, <laughs> już kurczę się wkręciłem. Harry'ego Pottera, dobra, aby nie było. Szósteczka. Myk.
Ojej, tutaj też coś do budowania. A, tutaj mamy coś na jakieś, nie wiem, sztuczne ognie, różdżki, cokolwiek. Teraz muszę się temu przyjrzeć. Moim magicznym okiem. Tak, to jest jakiś ten, na fajerwerki i cuda różne. Będzie można sobie fajerwerki puszczać tutaj. Ojej, ależ elementów mamy. <laughs> A, no dobra. Let's do it. Pyk, pyk, pyk. Teraz te łapki. Pu, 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 pu. Świąteczne, cudowne kolory Hogwartu. Tak, dobra. Czyli mamy już tutaj ten cały wieszaczek. No i spoko, dużo różdżek, a różdżki zawsze się przydadzą. Mhm, tutaj pójdzie różowa. Tutaj pójdzie taka. Ej. I co teraz mam zrobić? Teraz mam zrobić fajerwerkowe rakietki. Fajerwerkowe rakietki robi się tak, że robi się, czekaj, jak to się robi? To, okej, to ma iść tu. Mhm. O, są taktyczne decyzje. Taktyczne decyzje kolorystyczne. Dobra, czyli to będzie to. Rakietka. O. I druga będzie taka. Co tam jest w środku? O, w środku jest ten, a tutaj idą te. Dobra. Cudowne, cudowne. Mhm. Mek, mek, mek. Mam nadzieję, że to dobrze zbudowałem. Tak, dobrze. No i w sumie tyle. Części zapasowe zawsze się do czegoś przydadzą. Ale tu mamy taki, taki, no w sumie jest straganik z fajerwerkami. No spoko, kolejny, no taka układanka mebelkowa. Pięknie, pięknie. Też not great, not terrible. Co przyniosą nam Friendsy. <laughs> Z drugiej strony. E, Friendsy, szóstka, myk. Mm. Za mało siły? Jak papaj, tylko że zamiast szpinaku mam kawę. To gore i wielki kawosz, energia! <laughs> Działa. Bałwan. Ojejku, ale jaki bieda bałwan. Yy, wiecie co? Szkoda, że posprzątałem tam te poprzednie rzeczy do jakiegoś pudełeczka, ale... Oj, takie oj. No, to znaczy no oj, no tak, tak, patrzcie na to, patrzcie na to, no tak. No tak, tak, no dobra, no zbudujmy to, no niech będzie, ale... Ale co, no dobra, dajemy to do środeczka. Dajmy to tutaj, dajemy to tutaj.
No tak powiem wam, że byłbym zawiedziony, jakbym miał tylko ten kalendarz w ręce. To znaczy, to jest ładny mini bałwanek, nie? Spoko. Ale no, no tak, tak w porównaniu do tych innych bałwanków to i tyle. Ale jest bałwanek i tak cię będę lubił, gdyż jesteś ładny. Dokładnie. Jesteś moim wyjątkowym bałwankiem. My little snowman. <laughs> Szóstka kalendarza adwentowego. Co ja otwieram? A, Star Warsy już. Dobra. Niech moc będzie ze mną. Nie mam pojęcia, co to jest. Nie patrzyłem na spoilery. <gasps> O, to przecież jest szturmowiec rebelii Wookiech. Mhm. Który podróżował teleportacją z kapitanem Picardem na planety Klingonów, gdzie walczyli z doktorem Who. Cudownie. O, o, o. I on ma Maschinengewehr. Mm, snajpa, snajpa. O, o, o. Teraz po prostu rozmawiam, jak on to, to zrobić. Aha, taki coś, tłumik ma taki. Piu, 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 piu. Jej. Proszę, gotów do akcji. Ciu, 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 ciu. Witaj w kolonii. Puf. Za dużo Gothica. Już niedługo remake Gothica, nie mogę się doczekać. Mm, mm, mm. A skoro mówimy o Gothicu i City, to City, pokaż mi swoje towary. E, dobra, City numer sześć. Mm-hmm. Tutaj mamy nóż cholipka. Coś jak bałwan, a jednak rzeźba z lodu. Lodowa rzeźba ptaka. Taka rzeźba ptaka. Ptaka rzeźba taka. E, no dobra. Testuję moje skille. Niech będzie. Zaczynamy od tego, potem dajemy sobie to. Mhm. Potem dajemy sobie to. Aha. Ojej, ale super, wiecie co? Tu jest klocek, który był używany jako chi w Lego Chimie. Kto kojarzy, ten kojarzy Paulo Coelho. Ale no, no, to, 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 to spoko, to, to się cieszę. Tak, tam było to ogniste chi, jakieś wodne chi, coś tam, coś tam. Lego Chima. Miło wspominam. Nie miałem dużo zestawów z Lego Chimy, ale naprawdę to, co miałem, to mi się podobały. Ale ja dzisiaj jestem po prostu, nie wiem, źródłem wiedzy wszelakiej i mądrości, nie? Po prostu skończyła mi się kawa dzisiaj za szybko dzisiaj i tak, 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 tak jest jak jest. Ale hej, lodowa rzeźba ptaka taka jest, taka, taka ptaka rzeźba lodowa taka.
Nie jest całkiem spoko, ej. Tak jak dla mnie bomba. I jakieś części zapasowe. Więc cóż, no Lego kalendarze adwentowe dzisiaj, no tak, no... Czy poszaleliśmy? Nie wiem. Ogólnie... Okej, kolejny dzień, kolejna przygoda, dzień szósty. Czemu miałby być wyjątkowy? Ej, ale może będzie wyjątkowy dzięki kalendarzowi z jednorożcem. <laughs> Zaklinamy go, aby ładnie wyszło. O, szóstka, to jest tutaj, tutaj magiczna szóstka. Ach, ach. Au, ła. Ja nie mogę. Ten karton z Reichu jest... Bo mnie teraz zagięli. Puzzle. Mam puzzle. Ogólnie aż się boję, mogę to układać dłużej, więc zostawmy sobie to na poświąteczny special. Special, special, ale hej, puzzle. To jest ta zabawka, którą każdy chciał z jajka niespodzianki. No moi drodzy, yy, koniec rozpakowywania dnia szóstego. No jest ok, mamy trochę części, nożyczki, możemy sobie na przykład, nie wiem, obcinać śnieg na bałwanie. No jest dobrze. Zobaczymy, co przyniesie jutro. Trzymajcie się ciepło, ja idę żłopać dalej kawusie, bo chyba dzisiaj tego potrzebuję. Do zobaczyska. Cześć! O, mniam, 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 mniam.